Gdy pojawisz się na randce, pamiętaj o tym, że jeżeli jesteś na randce z dziewczyną i ta dziewczyna rzeczywiście siedzi naprzeciwko ciebie albo obok ciebie, jest fizycznie na tej randce, to nie potrzebujesz żadnego innego dowodu na to, że ona jest tobą zainteresowana. I mówię o tym, bo tak wielu facetów, i ja też byłem w tym miejscu, więc doskonale rozumiem, jak to jest, przychodzi na randkę z poczuciem, że oni muszą teraz coś udowadniać, że ta kobieta zrobiła im przysługę, że zjawiła się na spotkaniu i teraz muszą robić jakieś fikołki, żeby ją przekonać, że są dla niej wystarczający. A prawda jest taka, że poza pewnymi nielicznymi wyjątkami, gdzie kobieta przyszła na spotkanie, bo rzeczywiście jej się kompletnie nudziło, nie miała żadnej innej, lepszej opcji na to, żeby spędzić tę godzinę czy dwie w tym momencie swojego życia, albo gdy przychodzi świadomie po to, żeby jakoś cię wykorzystać, bo na przykład zaproponowałeś, że pójdziecie do jakiejś fancy restauracji, zapłacisz za kolację 300 zł za osobę, no i ona skorzysta sobie z tej oferty, jedząc smaczne jedzonko i przy okazji słuchając sobie ciebie, to poza tymi wyjątkami kobieta jest na randce, bo jest tobą zainteresowana. Jest to na tyle duży kapitał, że twoim celem nie jest nawet to, żeby ją do siebie dalej przekonywać, ale żeby nie zepsuć dobrego pierwszego wrażenia, które na niej zrobiłeś, podchodząc do niej na żywo albo robiąc na niej to wrażenie na aplikacji randkowej.